Hej, hej, witam w kolejnym odcinku z 38 polskiego serwera. Nowy odcinek oraz dzisiaj nowy event. Raczej wszystkie eventy dostępne, ponieważ z okazji Dnia Pracy, jak to powiedzieli, są po prostu aktywne wszystkie eventy od piątku do niedzieli. Także całkiem fajnie, tylko skończyły mi się grzyby, więc ja sobie zaraz będę musiał dokupić, bo chcę po prostu tą awanturniczość na maksa wykorzystać. No dobra, zajrzymy sobie po kolei, co tam dzisiaj się działo. Do toalety wrzuciłem jakiegoś epika, także jeszcze 90 punktów brakuje i będzie full na piąty poziom. Dalej z hazardzistą sobie trochę pograłem. Dzisiaj jakieś tam super rzeczy nie trafiłem, więc nic takiego się akurat nie działo. Jak chodzi o arenę, to mam 10 na 10 walk zrobionych już, ale tak dla zabawy mogę sobie zaatakować. Jeśli chodzi o runy, to mam już 10 tysięcy, więc chyba tam troszkę wyższe te bonusy mogę trafić już, tak mi się wydaje przynajmniej. W zbrowni znalazłem fajnego epika, ale bez slota, więc na niego się nawet nie skuszę, jakby miał grzyby. I tak to trafiłem sobie nowe buty epickie z lochu, zaraz wam pokażę. Jeszcze tylko jak chodzi o wiedźmę, mam tutaj dwa itemki do wrzucenia, więc po prostu wrzucę. Kowala sobie sprawdzę później. Pupile ataki porobione. Dzisiaj sporo wygrałem, więc tych surowców trochę się nazbierało. I dodatkowo zrobiłem środowisko mroku. Dobra, dalej. Zamknąłem twierdzę posępnego czerepu. Mogę wam walkę pokazać. To jest ta jedna. Nawet jej nie oglądałem jeszcze, bo pomijałem, ale stwierdziłem, że zapiszę. Właśnie na odcinku zobaczymy. I z tej walki dropnąłem, jak się nie mylę, te fajne buty właśnie. Ale wszedł krytyk 2,5 miliona. Dobra, super. No i te buty właśnie mi... Butów aż takich starych nie miałem, ale plus 40 cech więcej do każdej z tych trzech cech. Także myślę, że całkiem spoko. Dodatkowo odporność na zimno 3%. Więc jest całkiem fajnie. No i teraz lochy. To jest cyrk grozy. 255 poziom, clown z młocikiem. A w strefie mroku tornado 49 poziom. Na razie sobie spróbuję to tornado dobić do tej 50. Ale w międzyczasie jeszcze sobie podbiję troszeczkę te cechy może. Inteligencja za 15 koła. Obrażenia od ognia 2%. Dobra, no to inteligencję sobie podbiję po prostu. <clears throat> Dobra, no dałem full w inteligencję tym razem. Tam jeszcze skarczmy sobie trochę tego golda zarobię, więc problemu akurat z tym nie będzie. I zobaczmy, czy potyczaka zrobię. 5 milionów 700 HP, więc podobnie jak ten ostatni przeciwnik w twierdzy. Jeśli będzie sporo brakowało... O, może da radę. Dobra, dał radę. Jakiś naszyjnik, ale aż taki dobry chyba to on nie jest. 140 ja mam. No póki co mój epic jest jeszcze lepszy, to nie. Dobra, i jeszcze dzisiaj sobie spróbuję zrobić to tornado, ten 50 poziom, a dalej właśnie ten cyrk. Jak chodzi o twierdzę, to buduje się twierdza na 12 poziom. Kwatery na 11 już mam. I teraz sporo zrobiłem w podziemiach, bo przez te eventy te dusze się trafia w karczmie, więc ich się trochę nazbierało. I serce ciemności oraz ekstraktor na 8 poziom już ulepszyłem. Teraz dalej ulepsza się komnata tortur, żeby więcej tych dusz dropiło za graczy. No i po północy jeszcze sobie porobię te ataki na nową aurę i tak dalej. A teraz póki co jeszcze na szybko te ataki. Oj, te ataki dzisiaj coś długo zajęły. Sporo osób tą obronę już porobiło. No ale cóż, są w końcu zrobione. No i dobra, kupię sobie teraz te grzyby. Tak myślałem, to ten pakiet za 60 zł, za dwie dyszki 60 grzybów, teraz jest 20% więcej. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, także grzyby mam już kupione. O, teraz się odświeżyło. No i dzięki temu mogę sobie robić dalej tą awanturniczość. Także teraz sobie kilka questów porobię. Ten 163 poziom dobiję. Klepsydr trochę się nazbierało, więc mogę to sobie poskipować. I właśnie teraz fajnie lecą te surowce do twierdzy i dusze. Więc takie eventy mi się podobają. I ogólnie biorę te najkrótsze questy, bo wtedy się zrobi ich więcej i jest po prostu więcej tych szans na trafienie czegoś fajnego. Dobra, kupujemy kolejne. 1 200 000. 5-minutowy.
Dobra, dobiję ten 163, a resztę potem sobie już na spokojnie bez klepsydr zrobię. I potem będziemy się widzieli po północy, jak będę szukał jakichś nowych przedmiotów i będziemy robić pewnie cyrk. Albo to tornado. No i dusze weszły, fajnie. Dobra, 2,5 minutki. Takie questy są najlepsze. No to i zrobię wyjątek. Czerwony quest. O, może 320 wytrzymałość, jakiś hełm? Nie, mam lepszy, jeśli chodzi o inteligencję. O i dwa razy duszy po 50 tysięcy. Więc to jest tyle tego, że praktycznie mogę na kolejny poziom zaraz zrobić. Jeszcze raz trafię i prawie już będę miał na kolejny poziom serca ciemności, więc super. Z tych questów znowu 2,30. I kolejny kamień. Więc w tej twierdzy teraz też się zapas tych itemków zbierał. Więc mnie to bardzo cieszy. A coś grzyby nie chcą lecieć z questów. Ale jest za to drewno. Dobra. 2,30, nowa zbroja? Nie. Taka średnia, więc jej nawet nie biorę. Ale są kolejne dusze. Dobra, wezmę 7,30 i 2,30. Tutaj jest najwięcej expa. Dobrze, nawet całą tą mapkę zrobię, zanim ten poziom dobiję. Tak się zapowiada. 1 200 000, 490, dobra. Wezmę 2,30. O, nawet nie ma miejsca w ekwipunku, tyle dropów poszło. To wszystko na postać oczywiście przyciągam. Na jutro do toalety będzie klejnot. Tak mi się wydaje. Akurat jest tak na 3 klejnoty albo 2 epiki. Chyba 3 klejnoty wrzucę. 1 300 000, dobra, to jest trochę krótszy, że jeszcze to 2,5 minuty się załapie. To niech będzie tak. O, jest grzybek jakiś, się zwrócił za tą karczmę. 286. Hełm średni. No tutaj 10-minutowy. 1 200 000. Tutaj 2,30. Zostało 5 awanturniczości. Wezmę znowu dłuższy trochę, bo jednak sporo więcej expa było.
Dobra, no to ta cała ławka będzie zrobiona raczej. No tutaj 2 miliony 300 to na pewno biorę ten. No to jest spora różnica jednak. Zręczność ten to nie. Ale 2,30 może być. 190. Wezmę 2,30 więcej golda trochę, więc całkiem spoko. Już tego golda prawie 2 miliony się nazbierało. Także jest sympatycznie. Dobra, dziesiąte. Bym prawie kliknął to 11. A za dziesiąte jest zawsze więcej expa za końcowy ten jakby. Zaraz zobaczycie. Teraz mam questy 2,30 koło tych 250 tysięcy expa. Zaraz powinno być o wiele więcej. Dobra, kolejny 2,30 niech będzie. Już poziom prawie dobity. Myślę, że nawet dobiję ten poziom bez tego ostatniego piwa. Dobra, kolejny 2,30. Jakiś 2,30? Jest jeszcze jeden 2,30, to super. I teraz za zwykłego questa 2,30 powinien być jeden, co daje dużo expa. No, 680 tysięcy, no to jest ponad prawie 3 razy tyle. Jest 163 poziom, także akurat to 11 sobie zrobię tak i te questy już tam przeczekam, te 20 minut, bo niedługo będzie północ, więc po prostu ciąg dalszy będzie po północy. Sobie dalej ulepszam. No i tyle, widzimy się chwilę po północy. Dobra, także jestem już trochę później. W międzyczasie sobie zrobiłem też trochę tej awanturniczości po północy i kupiłem też nową broń. Widzę tutaj 770 średnich obrażeń, więc wydaje się być całkiem spoko. I cios krytyczny o 4% jest większy, tylko z tej bym chciał wymontować klejnot, ponieważ nie mam kolejnego. Także za surowce sobie to zrobię. I atak o 50 tysięcy obrażeń większy, dobra. Jakieś tam surowce to sobie na postać przyciągnę. I toaleta to wrzucam klejnot na szczęście, bo klejnoty na szczęście mi się nie przydadzą. A jeszcze jutro i pojutrze wleci jakiś klejnot i będzie ta aura na piątym. Dobra, 40 sekund do karczmy. Tak to w zbrojowni chyba nic więcej nie było ciekawego. Potem mogę porolować trochę. Ale póki co to bym spróbował zrobić te lochy. Jeszcze sobie statystyki trochę podbiłem. Siła i zręczność pod 800. No i w tym cyrku było już jedno takie bardzo bliskie podejście. Jak wcześniej próbowałem, zobaczymy, jak teraz to będzie. Wystarczy w sumie, żeby wszedł jeden taki dobry krytyk.
No, i właśnie o tym mówiłem. Także siadło, o, widzę nawet dwa poziomy, 165, a 163 miałem. Więc całkiem sporo to podbiło. I dobra, ten cyrk, z tego co widziałem na czacie, to ludzie tak o przechodzili. Więc popróbuję tutaj trochę zrobić tego cyrku. A i troszeczkę zabrakło teraz. Dobra, odbiorę sobie karczmę. I spróbuję ten cyrk jeszcze. Oj, dobra, to dwa podejścia jeszcze. I ostatnie. Nie chcę tych grzybów od razu zmarnować. Najwyżej za parę dni znowu spróbuję dalej. Dobra, jak jeszcze wymienię sobie itemki. Mam sporo itemów, są stare klejnoty. Przynajmniej miałem ostatnio, czy już wymieniłem. Nie, dobra, to jeszcze zostały po prostu w marchewkach został stary klejnot, a tak to jest w miarę na bieżąco. W zasadzie sobie mogłem te itemki poulepszać. Nawet ten raz tylko. Ale to zawsze będzie coś. I może tak to wykupuję sobie jakieś itemki, rozmontuję u kowala, żeby coś tam jeszcze sobie poprawić. Także kupujemy co się da. Pod zręczność Kunegunda, no ma tam jakieś buciki. Pas pod zręczność. Dobra, pasy są w miarę okej. Jedynie ten bym na siłę spróbował trafić do tego. Na szczęście to nie. Dobra, to sprawdźmy jak Kowala 772. Dobra, czyli to na pewno. To 660. 606, dobra, jeszcze coś bym kupił. Tutaj jeszcze buty nie są za tego. Za grzyby, także mamy dwa kolejne itemki, ale one są tańsze i tak. Dobra, no to te dwa niech pójdą do rozmontowania. Jak chodzi o moją postać, jeszcze bym sobie ulepszył broń. No, jeszcze mogę kapcie. Więc tak, jakieś tam dodatkowe cechy są. Resztę mogę w szczęście wpakować. Odbierz wynagrodzenie. A i dzisiaj z kalendarza też było szczęście w ogóle.
Nieco forsy?
Tam plus 3 chyba, czy ileś. Dobra, jakieś klepsydry może wlecą? O.
Brawo!
5 klepsydr, więc całkiem przyjemnie. No dobra, no to spróbuję jeszcze jedno podejście. Tak na koniec.
Chciałbym zobaczyć jakieś podejście z krytycznym uderzeniem. A i no teraz blisko było. Kurde, dobra, to jeszcze raz. O. Kurde. Mi wchodziły krytyki, jemu wchodziły. No, ostatnie. Dobra, weszło ostatnie. 166. Dobra, no to próbuję dalej. Karłowaty gnom to jest wojownik, więc z wojownikiem trochę gorzej niby. No jest do zrobienia na pewno. Krytyk. Super. Super, super, super. 168, dobra. Także próbuję dalej. Znowu wojownik. Oj, tutaj siadł mu krytyk. Dobra. Ale na tym już na razie przerwę. Myślę, że nie ma co więcej grzybów wydawać. Krok mogę do 50 dobić. I z walk 48, więc wysoko, to tam rokiem, bo to będzie przegrana. To nie ma co. I tutaj jest już niższy ogień, więc jego pokonamy albo ziemią, albo ogniem. Dobra, ogólnie jakieś środowiska myślę, że mogę zrobić. Więc to sobie porobię, poziom trochę podbiję jeszcze z karczmy. I najwyżej te lochy jeszcze później próbuję coś tam przepchnąć. Jak chodzi o podziemia, to puściłem Serce Ciemności na 9. poziom, bo tych dusz mam pełno, więc po prostu się buduję i po tym robię dalej ekstraktor. Dobra, jakiegoś bohatera to mamy 33 poziom. Bym musiał sobie poszukać tego. Jakichś ziomków bez itemków, to teraz nie będę tego robił. To sobie też później ogarnę. No dobra, to dzisiaj to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć.